Zapraszamy na konferencję prasową Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość z udziałem posłów Andrzeja Adamczyka oraz Krzysztofa Tchórzewskiego. Bardzo proszę, oddaję głos.
Szanowni Państwo, dzisiejsze nasze spotkanie poświęcone jest komentarzom dotyczącym prywatyzacji PKP Energetyki. Zapadła decyzja o wyborze inwestora, którym będą już szczegółowe negocjacje prowadzone i tym inwestorem jest fundusz kapitałowy zarejestrowany w Luksemburgu, a więc dysponujący pieniędzmi. Ten fundusz kupuje na terenie świata różne elementy nieruchomościowe, ale kupuje także przedsiębiorstwa po to, żeby je sprzedać. Oprócz tego ten fundusz także kupuje firmy i wykonuje różnego typu zadania na zlecenie. PKP Energetyka jest przedsiębiorstwem bardzo wrażliwym, jeśli chodzi o bezpieczeństwo życia ludzi i bezpieczeństwo państwa. Ta spółka jest właścicielem wszystkich linii energetycznych, które jadąc koleją widzicie. Zarówno linie wysokiego napięcia, jak i wszystkie linie zasilające w energię elektryczną stacje, przystanki kolejowe, oświetlające itd. Ta spółka posiada skomplikowane podstacje pod względem technicznym, które zasilają trakcję elektryczną. Przetwarzają prąd zmienny na prąd stały, ponieważ zasilenie w energię elektryczną dla lokomotyw elektrycznych jest za pośrednictwem 3 kV prądu stałego. A więc ma pełny monopol na zasilanie właśnie trakcji elektrycznej i na zasilanie lokomotyw, które wiozą pasażerów czy towary. Jeżeli teraz wchodzi inwestor nieznanego pochodzenia, inwestor, o którym nie wiadomo, czy sprzeda i komu sprzeda tą firmę, jeżeli ta firma trafi w ręce na przykład niesprzyjające Polsce, no to mamy duży kłopot. Te kłopoty szczególnie wynikają jakby z takich rzeczy. Mamy na przykład w Warszawie dworzec centralny. Występuje awaria w zakresie zasilania w energię elektryczną w nocy. Wiemy, jaką to panikę może wywołać. To PKP Energetyka ma pewne zabezpieczenia na ten temat, bo jak Państwo wiecie, w różnym systemie poufnym czy też zastrzeżonym istnieją różnego typu rezerwowe źródła zasilania, o których powszechnie się nie informuje i gdzie one są. Chodzi o to, żeby w energii elektryczne było zasilone oświetlenie dworca przy jakiejś poważniejszej awarii, ale także urządzenia ruchu pociągów, bo przecież jeżeli semafory przestaną się wyświetlać, no to wtedy będą katastrofy, pociągi mogą wzajemnie na siebie najeżdżać. Więc po to są potrzebne różnego typu urządzenia o charakterze poufnym przynajmniej.
Tymczasem to trafi w nie wiadomo jakie ręce. A co się stanie, jeżeli ten fundusz kapitałowy sprzeda PKP, spółkę PKP Energetykę, na przykład firmie związanej z państwem islamskim, czy chociażby firmie, która zajmuje się strategią i współpracuje z państwami nam niekoniecznie przyjaznymi. A więc tego typu rzeczy nie zostały przeanalizowane. Co ciekawe, że w takiej informacji, którą przekazało ministerstwo, ono mówi, że PKP Energetyka to nie jest istotna, dlatego że teraz energię może każdy sobie kupić na rynku i że jest tutaj dowolność energii. Tak, dla odbiorcy przemysłowego, dla odbiorcy, który odbiera prąd zmienny, a więc w tej dziedzinie, która jest powszechnie stosowana. A PKP Energetyka jest monopolistą, jeśli chodzi o zasilenie w 3 kV i to PKP Energetyka jedynie w konsultacji z Urzędem Regulacji Energetyki może sprzedawać prąd dla lokomotyw elektrycznych. PKP Energetyka, co ciekawe, o czym się też nie mówi przy tej prywatyzacji, ale jest prawie 80% dostawcą paliwa dla lokomotyw spalinowych. A więc to wszystko powoduje, że wpuszczamy do zarządzania ruchem kolejowym podmioty niewiadomego pochodzenia. I ta niedbałość o bezpieczeństwo państwa powoduje, że chcemy na to zwrócić uwagę i zwróciliśmy się do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju o wstrzymanie tej prywatyzacji celem dokładnego zbadania jej skutków, bo te dokładne skutki nie zostały zbadane. Okazuje się, że przed tą prywatyzacją Ministerstwo Infrastruktury w ogóle nie pytało Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, jakie to skutki może mieć, ani Ministerstwa Obrony Narodowej. Tymczasem przyspieszono proces prywatyzacji, tak jakby to chodziło właściwie w tej chwili tylko sens tego przyspieszenia tego procesu prywatyzacji może jedynie wynikać z premii prywatyzacyjnych, ponieważ takie zagrożenia, które trzeba zbadać, które są bardzo poważne i od nich się odchodzi, wskazują na pełną niefrasobliwość w zakresie odpowiedzialności za państwo polskie.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym pan poseł Krzysztof Tchórzewski złożył wniosek o poszerzenie porządku obrad, debatę na forum Sejmu, debatę na temat tejże kolejnej sprzedaży, wyprzedaży majątku narodowego, pozbawienie kontroli państwa nad szczególnie ważną strategiczną spółką, jaką jest PKP Energetyka. Oczywiście ten wniosek nie został przyjęty. Strona rządowa nie chce, boi się podejmować debaty i tłumaczyć, dlaczego wyprzedaje majątek narodowy, dlaczego pomniejsza bezpieczeństwo państwa, rezygnując z nadzoru nad tak ważnym podmiotem gospodarczym. Mówi się O perle w koronie spółek będących w portfolio PKP SA. Szanowni Państwo, w związku z tym informujemy, że składamy wniosek o poszerzenie porządku obrad najbliższego posiedzenia Sejmu o informację rządu na temat sprzedaży spółki i jej skutków dla gospodarki, dla bezpieczeństwa państwa. Dzisiaj pani premier Ewa Kopacz winna się tłumaczyć z tej niefrasobliwości, z wyprzedaży majątku narodowego. To nie opozycja ma się tłumaczyć dzisiaj tylko i wyłącznie z propozycji programowych, to dzisiaj rząd powinien tłumaczyć się z psucia państwa. Ponadto informuję, że składamy w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość wniosek do przewodniczącego Sejmowej Komisji Infrastruktury o zamknięte, utajnione posiedzenie komisji, którego tematem będzie wpływ sprzedaży podmiotowi zagranicznemu spółki PKP Energetyka, wpływ na bezpieczeństwo państwa i bezpieczeństwo przewozów kolejowych w Polsce. Oczekujemy, że na tym posiedzeniu obecni będą minister infrastruktury, pani Maria Wasiak, minister spraw wewnętrznych, pani minister spraw wewnętrznych, minister obrony narodowej, będą również przedstawiciele zarządu, będzie zarząd PKP Energetyka, jak również PKP SA.
Jeszcze, żeby podkreślić, jak to jest ważna sprawa, uzupełnię przykładem. Otóż przygotowując strategię dostosowania linii kolejowych do potrzeb jazdy pociągów Pendolino, PKP Energetyka z własnych środków wykonała inwestycje w wartości 1 miliard złotych, biorąc kredyty. Te inwestycje z punktu widzenia ekonomicznego raczej się nie zwracają. Te inwestycje zostały wykonane po prostu z nakazu właścicielskiego, żeby osiągnąć pewien efekt dla całego społeczeństwa polskiego. W przypadku inwestora, który wejdzie i wyda pieniądze, on będzie się decydował na wykonanie takich inwestycji jedynie wtedy, kiedy będzie to dla niego interesowne, kiedy będzie na tym mógł dużo zarobić. A więc wszystkie koszty dookoła związane z inwestycjami wokół kolejnictwa będą musiały być szczegółowo negocjowane z nowym właścicielem PKP Energetyka. On będzie chciał lub nie będzie chciał tego robić. On będzie właścicielem linii i może odpowiedzieć państwu polskiemu, że jemu ta przebudowa nie pasuje, bo mu się nie opłaci. Jak zapłacicie dwa razy tyle, to zrobię, a jak nie, to nie, do widzenia, nie będę dawał zasilenia, bo nie ma obowiązku dawania zasilenia. Prawo energetyczne i przepisy unijne nie przewidują tego, żeby kogoś zmuszać do tego, żeby dawał zasilenie, jeżeli odbiorca nie płaci tyle, ile powinien. Więc tu mamy sytuację naprawdę szczególną i to jest Najbardziej szkodliwa do tej pory prywatyzacja. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że to nie tylko nasza opinia, ale były wicepremier pan Steinhoff powiedział, że jest to jedno z najbardziej szkodliwych działań dla bezpieczeństwa energetycznego i obronnego państwa. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, dziękuję za udział w konferencji.